Hej moi drodzy, witam Was w nowym filmie i zapraszam Was dzisiaj na odcinek, gdzie przetestujemy kolejną porcję nowości drogeryjnych. I miał być to całkiem inny odcinek. Dzisiaj planowałam nagrywać test nowości Eveline Cosmetics, ale zmieniła mi się koncepcja, dlatego że na ten moment w drogerii Natura możemy kupić w promocji za niecałe 40 zł nową paletę Kobo, która powstała we współpracy z Danielem Sobieśniewskim. Jest to paleta Simplicity is Beauty i ona w cenie regularnej kosztuje prawie 90 zł. Także jeżeli będzie fajna, to warto będzie ją teraz kupić w promocji za te 39,90. Podejrzewam, że ta paleta w tej cenie się też dość szybko wyprzeda, także chciałam jak najszybciej nagrać jej test i powiedzieć Wam, czy jest ona warta tej ceny promocyjnej, czy warto na nią polować. Ona nie jest dostępna online, cała kolekcja wyprzedała się, jeśli chodzi o sprzedaż online i widziałam tę informację u Daniela Sobieśniewskiego na Instagramie. Pod jakimś postem u niego pojawił się komentarz z zapytaniem, czy można kupić te kosmetyki online, no i on napisał, że są wyprzedane. Także można je kupić tylko stacjonarnie. Poza tą paletą mamy w kolekcji też pomadki nude i ja zdecydowałam się na jedną z tych pomadek. Wydaje mi się, że jest 5 albo 6 kolorów. Ja wybrałam sobie kolor Taupe Nude i powiem Wam, że jak poszłam do drogerii Natura i zesłoczowałam te kolory, to minimum 3 bardzo mi się spodobały. No ale stwierdziłam, że nie znam formuły, więc chciałabym na razie przetestować jedną i ewentualnie sobie dokupić. Pomadki kosztują w tym momencie 14,99, także to też jest cena promocyjna. Mamy fajne opakowanie, bo mamy tutaj magnesy, więc ona nam się łapie na magnes. Kolorek Taupe Nude moim zdaniem jest idealnym takim nude'owym brązem. To jest naprawdę przepiękny kolor, to jest coś, co ja bardzo, bardzo lubię. Ja nie przepadam za takimi różanymi, różowymi nudziakami, bardziej idę właśnie w brązy i to jest coś idealnego dla mnie, także też przetestuję dzisiaj z Wami tą pomadkę. W tej kolekcji są również cienie w kremie i mamy znowu chyba 5 albo 6 kolorów. I te cienie w kremie są w tym momencie również na promocji i kosztują 19,99 za sztukę. Więc jakby co, cała ta kolekcja Kobo i Daniel Sobieśniewski jest w tym momencie w drogerii Natura w promocji. I gazetka wydaje mi się, że trwa około 2 tygodni, więc przez 2 tygodnie możecie w promocji te kosmetyki złapać. Paleta jest oczywiście najbardziej opłacalna, bo mamy tutaj rabat ponad 50%, no ale wiecie, nie ma co na razie chwalić dnia przed zachodem słońca. Zaraz sobie sprawdzimy tą paletę, zrobię Wam swatche, no i się przekonamy, czy jest ona warta uwagi. Poza nowościami od Kobo przygotowałam sobie do dzisiejszego filmu jeszcze 3 kosmetyki z Rossmanna. Są to nowości od Wibo i od Lovely. Z Lovely mam puder Be Bread Loose Powder i to jest ta seria pszczółkowa. Z racji tego, że mam już zrobiony makijaż twarzy, zrobiłam go zanim zaczęłam nagrywać ten film, to już ten puder przetestowałam poza kamerą. No i powiem Wam, że on się zapowiada fajnie. On ma delikatnie żółte zabarwienie, powiedziałabym, że to jest taki lekko maślany kolor. Jest on może najbardziej drobno zmielony pudrem sypkim, jaki znam, ale powiedziałabym, że jest w porządku. Ładnie wygładza, nie zarzuca, nie rozbiela twarzy, wiecie, nie rozbiela nam podkładu. Naprawdę fajnie się wtapia, fajnie się dopasowuje. Dużym plusem w przypadku tego produktu jest to, że on się nie osadza na twarzy. Po prostu nie widać, że mamy puder na skórze. On się nie osadza na włoskach, tylko właśnie się ładnie wtapia.
Co do pojemności mamy tutaj 7,5 grama, czyli to jest troszeczkę więcej niż w przypadku standardowych pudrów od Lovely, bo tam mamy chyba 6 gramów. O cenę on kosztuje coś koło 22 zł, ale nie jestem pewna na 100%, nie mam za bardzo pamięci do cen. Także zostawię Wam linki w opisie i będę się starała przy każdym filmie, kiedy będę testowała jakieś produkty, zostawiać Wam linki, nie tylko opis danego kosmetyku, ale też link, gdzie możecie od razu sprawdzić cenę albo gdzie możecie sobie ten produkt kupić. Myślę, że to jest fajna sprawa, że wiecie, klikacie sobie w linka, nie musicie szukać i od razu macie produkt, możecie sobie przeczytać opis producenta, możecie sprawdzić cenę. Także ten puder kosztuje coś koło 20 zł. Produkt ma dosyć intensywny zapach i dla mnie jest to minus, jeżeli ten zapach jest nieprzyjemny. W przypadku tego produktu ten zapach jest, powiedziałabym, naturalny, to nie jest taka chemia, wiecie, taki syntetyczny zapach. To jest zapach miodu, ale połączonego z wanilią, z taką delikatną nutą wanilii. To nie jest taki typowo 100% miodowy zapach, no ale miodek przebija, mamy serię pszczółkową, także wszystko się zgadza. Co do opakowań, no to tutaj takie bardziej młodzieżowe klimaty, słodko, miodek, pszczółki i tak dalej, ale mi to nie przeszkadza, wiecie, no opakowanie jak opakowanie, najważniejszy jest produkt. Jeśli chodzi o produkt, moim zdaniem ten puder jest naprawdę wart uwagi. Produkty z marki Wibo, które dzisiaj z Wami przetestuję. Pierwszy produkt jest to Volume Drama Base, czyli baza pod tusz do rzęs. Ja dawno takich produktów nie testowałam, także stwierdziłam, że coś nowego chciałabym kupić, coś nowego chciałabym sprawdzić. Jest to po prostu baza do rzęs, nie ma tutaj nic więcej napisane. Fajne są te tusze Volume Drama, więc stwierdziłam, że ta baza faktycznie może robić robotę, może być to coś ciekawego. Drugi produkt to pomadka z kolekcji Glossy Nude i ja mam kolorek 1. I jeśli chodzi o tą pomadkę, no to przetestuję ją z Wami, pokażę Wam, jak wygląda jej kolor, jak wygląda jej pigmentacja. A potem nałożę tą drugą pomadkę, bo chciałabym na koniec tego filmu zostać właśnie w tym nudziaku od Kobo. Wstęp zaliczony, więc przechodzimy sobie w końcu do gwiazdy dzisiejszego odcinka, czyli do palety Kobo Simplicity is Beauty, która powstała we współpracy z makijażystą, wizażystą Danielem Sobieśniewskim. Paleta w środku prezentuje się naprawdę bardzo ładnie, są to moje klimaty. Mamy tutaj mnóstwo matowych cieni, co jest dla mnie dużym plusem, bo ja uwielbiam matowe cienie, szczególnie w takich kolorach bardziej nudziakowych, w brązach. Dodatkowo mamy tutaj bardzo interesujący cień oliwkowy. Jest to taka, powiedziałabym, przybrudzona jesienna oliwka. Może być naprawdę fajna do jesiennych makijaży. No paleta prezentuje się ładnie. Co do błysków, to wydaje mi się, że ten cień Euforia jest troszeczkę inny. On jest taki bardziej drobinkowy, może taki bardziej foliowy. Ten pierwszy jasny cień wydaje mi się, że będzie toperem albo będzie takim troszeczkę opalizującym kolorem, bo on też się dosyć intensywnie mieni. Pozostałe trzy cienie błyszczące to są, wydaje mi się, takie klasyczne perły. No ale zobaczymy, sprawdzimy sobie na swatchach. Powiedziałabym, że kolorystyka jest raczej neutralna, są tutaj chłodne tony, ale one tak, wiecie, nie przytłaczają tej palety. Więc bardzo mi się podoba, jak to wszystko jest zrobione.
Przekręciłam Wam jeszcze tą paletę w ten sposób, żebyście zobaczyli ją z innej perspektywy i napiszcie mi w komentarzach, co widzicie. Bo ja jak patrzę na tą paletę w ten sposób, to widzę dwie paletki dziewiątki i z tej strony widzę paletę idealną na śluby, paletkę ślubną. Mamy tutaj ładne, delikatne dziewczęce błyski, mamy brzoskwinie, mamy taki fajny, powiedziałabym przybrudzony róż, więc to jest idealny ślubniaczek, a z drugiej strony mamy coś takiego fajnego, wieczornego, jesiennego. Więc to jest naprawdę ciekawa kompozycja kolorystyczna, bardzo mi się ta paleta podoba, powiem Wam, że trafia w moje gusta, to nie jest tak jak w przypadku tej palety od Wibo, że ona tak wizualnie do mnie nie przemawiała od samego początku. Tutaj te kolory są naprawdę bardzo eleganckie, ładnie wyważone, ładnie to wszystko jest skomponowane. Możemy zrobić makijaż ciemniejszy, możemy zrobić coś delikatniejszego, możemy zaszaleć z błyskiem, bo mamy te dwa takie bardziej drobinkowe, takie intensywniejsze folie. Mamy kolor czarny, mamy matowy beż, więc to jest paleta samowystarczalna. Nie potrzebujemy tutaj nic innego, żeby stworzyć mnóstwo makijaży. Tak prezentują się swatche tej palety i powiem Wam, że ja jestem pod mega wrażeniem. Zobaczcie, jaka jest pigmentacja od najjaśniejszego cienia, od samego początku. To nie jest tak, że te jasne cienie są w ogóle niewidoczne, tylko ten pigment jest wyważony i wszystkie cienie mają tak samo dobrą pigmentację. Ten ciemny czekoladowy brąz jest niesamowicie intensywny, no czerń to jest w ogóle kosmos i to jest jedno przeciągnięcie palcem. Jak ja zaczęłam swatchować ten czarny kolor, to po prostu byłam w ciężkim szoku, że to jest taki pigment. Dawno się z tak dobrą czernią nie spotkałam. No naprawdę te cienie są niesamowicie napigmentowane. Błyski też mnie bardzo pozytywnie zaskoczyły, bo myślałam, że w większości będą to takie płaskie perły, a okazało się, że to są takie unicorny, to są wielowymiarowe cienie. Postaram się Wam pokazać w ten sposób. Zobaczcie, one się zmieniają pod wpływem ruchu. Ten pierwszy cień jest w ogóle przepiękny, to jest ten cień, który wygląda na biały, a on ma taką różową poświatę, no jest niesamowity. Kolor Euforia to bardzo intensywny, kryjący złoty błysk, przepiękny. No co prawda złotych cieni można znaleźć na rynku sporo i są to naprawdę ładne kolory, ale nie zmienia to faktu, że to złoto również jest bardzo, bardzo ładne. Także sprawdzimy. No jeśli chodzi o swatche, to jestem mega zadowolona. No i bierzmy się za makijaż, bo nie mogę się doczekać efektów. Przechodząc już do makijażu, na powiekach mam korektor Znam, tylko mam dzisiaj jaśniejszy kolorek, bo 05 zdenkowałam. I na razie nie przypudrowałam jeszcze tego korektora nawet pod łukiem brwiowym. Zacznę sobie dzisiaj na mokro, także nie będę nic pudrować. Zacznę od zewnętrznego kącika i nałożę ten najciemniejszy brąz. Jest to taki bardzo intensywny czekoladowy kolor. Widzę, że cienie się troszeczkę sypią, na pewno widać to w kamerze, więc one są delikatnie wprasowane, bo ja jakoś mocno nie drapałam. Także strzepujemy sobie troszkę nadmiar. No i lecimy z tym cieniem. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
No zobaczcie. Porównajcie sobie to, jak wygląda ten cień, do tego, jak wyglądały cienie z palety Wibo we współpracy z Karoliną Gilon. A przypominam, że ta paleta w cenie regularnej kosztuje 70 zł. Ta paleta kosztuje 90, ale na ten moment możemy ją złapać za 40. I zobaczcie, jaka jest pigmentacja. No, ten cień się nałożył dwoma ruchami, jest niesamowicie nasycony. On się od razu delikatnie rozciera tak naprawdę sam. No ja tylko troszeczkę końcóweczką pędzla przesuwam powyżej załamania i ten cień się sam rozciera. On się troszkę tak rozkłada do, powiedziałabym, wiśniowego brązu. Delikatnie mi tutaj wybiły się ciepłe tony w tym brązie, zobaczcie. No ale zobaczymy, jak to będzie dalej wyglądało. Tu, gdzie dociskałam i nie przeciągałam tego brązu, to jest bardzo intensywny czekoladowy kolor. Także ta pigmentacja, no to powiem Wam, że jest szok. Naprawdę jest super. Zobaczymy, jak będzie dalej, ale pierwszy cień mnie bardzo, bardzo pozytywnie zaskoczył. Biorę sobie teraz ten cień, to jest, powiedziałabym, taki różany brąz. Sporo jaśniejszy od tej czekolady. Troszeczkę jest ten kolor za jasny, więc muszę wziąć coś ciemniejszego, żeby to wyrównać. I myślę, że wezmę sobie ten kolor Joyful. Na ten sam pędzelek dociskam sobie trochę tego produktu, strzepuję nadmiar i nakładam na ten różany. No i to już wygląda lepiej, bo mam tutaj fajne przejście. Nie ma czegoś takiego, że jeden cień jest dużo ciemniejszy od drugiego. I delikatnie sobie przez środek to blenduję. Wezmę ten łososiowo-brzoskwinkowy kolor. Zobaczymy, jak on wypadnie. No na pędzlu wygląda bardzo intensywnie. I nakładam go do wewnętrznego kącika. Zobaczcie. No to jest niesamowita pigmentacja. Dawno się nie spotkałam z taką pigmentacją w paletach drogeryjnych. I mówię tutaj całkowicie szczerze, jeśli chodzi o cienie Kobo, to kiedyś dawno temu testowałam, ale wydaje mi się, że nie były jakieś szałowe. No a ta paleta jest na ten moment jak dla mnie rewelacyjna. Biorę sobie teraz ten jasny brąz, to jest taka, powiedziałabym, delikatna kawa z mlekiem i będę blendować ponad załamaniem. Muszę sobie rozblendować ten ciemny czekoladowy. No powiem Wam, że to się samo blenduje. No zobaczcie. Zobaczcie, kilka ruchów i jest chmurka. No ja nie mam pytań. Biorę sobie teraz skośny pędzelek i przechodzę do czerni, która nazywa się przewrotnie Sensitive. Także zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Strzepuję nadmiar, bo jest to bardzo intensywny czarny. No i biorę się za kreskę. Zobaczymy, czy ten cień się ładnie przyklei.
Ale widzę, że no nie ma tutaj najmniejszego problemu. Ja robię bardzo delikatną kreseczkę, bo nie lubię przyciemniać nawet cieniem jakoś bardzo mocno linii rzęs. Ja ogólnie nie za dobrze się czuję w kreskach, więc robię to delikatnie, robię taką subtelną kreskę. No ale zobaczcie, od razu to wygląda całkiem inaczej. Także cień czarny bez problemu się ładnie zaaplikował przy linii rzęs, wszystko się fajnie przykleiło. Teraz sobie delikatnie ten cień czarny jeszcze rozblenduję do góry, żeby troszeczkę zmiękczyć ten efekt. Wewnętrzny kącik rozświetliłam cieniem Morning, a raczej rozjaśniłam, bo jest to fajny, matowy, jasny cień. I przechodzę sobie do dolnej powieki i wezmę sobie cień Delighted. To jest troszeczkę ciemniejszy brąz od tego wcześniejszego, ale też jest to taka kawa z mlekiem. Nie chciałabym tutaj już szaleć z różami, chciałabym uspokoić troszeczkę ten makijaż i dlatego nałożę sobie na dolną powiekę tylko brąz. Jest to ładny, intensywny kolor, ale nie za ciemny, także on mi tylko podkreśli dolną powiekę. Tak wygląda makijaż, no i moim zdaniem jest to naprawdę fajna opcja. Paleta mi się bardzo, bardzo podoba i pomyślałam, że może jeszcze wyciągniemy z niej troszeczkę więcej i zrobię na drugim oku coś innego. Zrobię szybki makijaż, ale chciałabym na pewno wykorzystać oliwkę i połączyć ją z tym złotem Euforia i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Także zaczynam sobie na drugim oku od oliwkowego cienia Excited. No one się sypią, no sypią się, co ja mam Wam powiedzieć. Ale przy tym, jak te cienie wyglądają na oczach, no to ja bym tego nie traktowała jako wady, po prostu. Bo jak cienie są słabe, no to można to potraktować jako minus. Ale jeżeli cienie są super napigmentowane i pracuje się z nimi bez zarzutu, to ja bym po prostu przymknęła oko na ten osyp. Bo jeśli chodzi o osyp na powiece, to tutaj tego nie ma. Jak porządnie strzepiemy sobie nadmiar cienia z pędzla, to nie ma problemu i pod okiem nic się nie pojawia. Ok, co do tej oliwki, to muszę Wam powiedzieć, że myślałam, że będzie bardziej oliwkowa, a na oku wypada troszeczkę bardziej brązowo niż się tego spodziewałam. No ale intensywność jest fajna. Cień jest taki troszkę karmelowo-oliwkowy. Myślę, że tutaj zależy też, z czym go połączymy. On bardziej lub mniej będzie wybijał te oliwkowe tony. Ale na pierwszy rzut oka wygląda bardzo ładnie. Biorę sobie ten jasny brąz i będę teraz budować załamanie. Chcę zrobić tutaj bardzo delikatny makijaż. Nie chcę już szaleć z kolorami. Połączę tylko tą oliwkę ze złotem i zbuduję delikatnie załamanie. I to będzie wszystko.
Także jest to raczej dzienna propozycja, no ale sprawdzimy sobie ten błysk Euforia, bo podejrzewam, że on będzie wyglądał przepięknie. No na swatchu prezentował się na bogato i to jest takie fajne złoto, bo ono nie jest za żółte, ono jest takie troszeczkę przybrudzone brązem, więc bardzo mi się podoba. No załamanie bez problemu, tutaj wszystko się ładnie rozblendowało na tip-top, więc nie ma się do czego przyczepić. Przechodzę sobie do błysku, nakładam cień Euforia i nałożę go dzisiaj syntetycznym pędzelkiem, bo zawsze robię to palcem, ale ostatnio zrobiłam sobie dłuższe paznokcie, więc spróbujemy nałożyć pędzlem, zobaczymy, jak to wyjdzie. Ewentualnie po prostu doklepię sobie jeszcze palcem, ale myślę, że będzie ok. No cień się fajnie transferuje, nie ma problemu. Pędzelek ma ten plus, że jest bardziej precyzyjny i możemy sobie tutaj odciąć ten błysk w załamaniu, ale i tak nałożę troszeczkę tej euforii palcem. Docisnę sobie szczególnie tutaj na środku powieki. No zobaczcie, przepiękne złoto. Bardzo mi się podoba. Nie jest to taki bardzo ciężki cień, więc mam nadzieję, że on nie będzie podkreślał załamań na skórze. Ładny, bardzo ładny. Fajnie kryjący, przepięknie błyszczący. Może to nie są jakieś super iskierki, ale powiedziałabym, że efekt foliowy. Na koniec biorę sobie jeszcze cień beżowy i troszkę to wszystko rozblenduję. Chciałabym po prostu, żeby to było takie bardzo miękkie, bardzo czyste. No bo jednak ta oliwka to nie jest taki bardzo łatwy w obsłudze cień, przez to, że troszeczkę wypada na szaro. W dolnej powiece również nakładam cień oliwkowy. Troszeczkę sobie później rozblenduję to jasnym brązem, no ale chciałabym, żeby ten makijaż był bardzo stonowany, żeby tutaj nie łączyć różnych tonacji, tylko już oliwka z oliwką. Mamy to fajne złotko, więc chcę, żeby to było spójne i takie monochromatyczne. Biorę sobie ten jasny szampański cień, nakładam go na mokro i będę go aplikować w wewnętrzny kącik. Stwierdziłam, że chciałabym tego błysku spróbować. Ok, no zobaczcie, jak to wygląda. Przepięknie. No nie chcę tutaj, wiecie, porównywać marek, porównywać ze sobą palet, no ale biorąc pod uwagę makijaże paletą Wibo, a makijaże tą paletką, no to jest niebo a ziemia. No zobaczcie, jak ten błysk wygląda. Na początku może się wydawać, że ten cień jest biały, ale on przebija szampańskimi tonami i z tym złotkiem połączony naprawdę wygląda przepięknie. Oko się bardzo rozjaśniło, kącik się przepięknie rozświetlił, także ja jestem na tak. No, obydwa makijaże mi się bardzo podobają. Oliwka plus złoto to jest moim zdaniem troszkę bardziej dzienna propozycja, bo ja nie noszę na co dzień takich mocnych, intensywnych róży, Ale powiem Wam, że jeżeli lubiłabym się w różowych kolorach, to to też mógłby być makijaż dzienny. Może zrobiłabym troszeczkę jaśniejsze załamanie, troszeczkę to rozbieliła, jakby wyczyściła, no bo tutaj też pociągnęłam trochę ten róż, no i to wyszło dosyć intensywnie, ale koniec końców naprawdę obydwa makijaże mi się bardzo podobają. Kredka Wibo Skinny nałożona na linię wodną i przechodzimy sobie do nowości od Wibo. Jest to More Volume Drama Base, czyli baza pod tusz do rzęs. Jeśli chodzi o ten tusz Volume Drama, to ja bardzo go lubię i naprawdę jest fajny. On pogrubia rzęsy, może nie daje jakiegoś spektakularnego wydłużenia, no i rozdziela też średnio, ale daje ładne pogrubienie. Co do tej bazy, szczoteczka wygląda tak, więc ona jest taka troszkę dziwna. Wydaje mi się, że będzie bardzo sztywna, no i dodatkowo jakby produkt jest pod włoskami. Na włoskach jakoś bardzo go nie widać. Jest to baza w kolorze białym, także od razu powinna być widoczna na rzęsach. A powiem szczerze, że ona się jakoś bardzo nie nakłada. Więcej tego produktu jest właśnie pod tymi włoskami, na tym jakby pałąku, niż na samych włoskach, na szczoteczce. Więc tego się za dużo nie nałożyło. No jedynie co, to ta szczoteczka mi rozczesała rzęsy na ten moment, więc nie wiem, czy to coś pomoże, czy podbije efekt tuszu. Zostawiam to jak jest, niech ta baza chwilę przeschnie i bazę nakładam dzisiaj na jedną stronę, bo chciałabym zobaczyć, jaka będzie różnica między efektem w połączeniu tuszu i bazy, a samym tuszem. Jeśli chodzi o tusz na dzisiaj, jest to Maybelline Lash Sensational Sky High. To jest tusz bardzo dzienny, dający delikatny efekt. Można go zbudować, ale niestety on przy nakładaniu drugiej, trzeciej warstwy no u mnie się skleja, więc ja lubię jedną cienką warstwę i to jest dla mnie fajne, dzienne podkreślenie rzęs z delikatnym pogrubieniem i troszeczkę wydłużeniem, wyciągnięciem ich ku górze. Może to nie jest spektakularny efekt, jak pokazują dziewczyny na TikToku, bo się z tym niestety nie mogę zgodzić. Testowałam go już naprawdę wiele razy, bo mam go od dłuższego czasu. No i nigdy nie uzyskałam takiego efektu, jak wiecie, rzęsy z TikToka. Przechodzę sobie teraz do drugiej strony, będę go nakładać na bazę od Wibo. No i zobaczymy, czy ta baza podbije nam efekt tego tuszu. Na razie to czuję, że ta baza spowodowała, że te rzęsy są bardzo sztywne. Nie wiem dlaczego wydawało mi się, że powinnam chwilę odczekać, żeby ta baza jakby zastygła. Nie wiem, o co mi chodziło. A może ja powinnam po prostu nałożyć ten tusz na mokrą bazę i wtedy efekt by był fajniejszy.
Okej, no powiem Wam, że ta baza naprawdę dała radę. Wyciągnęła na pewno te rzęsy, ładnie je rozdzieliła, ale też no ten tusz w połączeniu z bazą dał na pewno fajniejsze pogrubienie niż jakby był sam na rzęsach. Baza naprawdę wygląda ok w połączeniu z tym tuszem od Maybelline. Myślę, że będę ją dalej testować. Nie pokładałam w niej jakiejś super nadziei, a okazało się, że jest to spoko produkt. Do przetestowania zostały już tylko pomadki. Mam dwie propozycje i zaczynamy sobie od Wibo. Jest to pomadka Glossy Nude w kolorze 1. Kolorek wygląda tak, więc wydaje się być fajny, ale ciekawa jestem, jaka będzie jego pigmentacja. No właśnie. To jest pomadka taka bardziej balsamowa. Nawet nie powiedziałabym, że to jest półtransparentny efekt, tylko taki właśnie delikatnie błyszczący balsam, który ma troszeczkę koloru, ale bardzo, bardzo mało. Także w opakowaniu wydaje się, że będzie to pomadka kryjąca. No ale chyba kryjąca to ona nie będzie. Bardzo delikatny pigment, taka delikatna pomadka, balsam, coś w tym stylu. No jest bardzo kremowa, delikatna, lekka na ustach, ale jest błyszcząca. Ja nie lubię takich mocno błyszczących kremowych pomadek, więc to nie jest do końca coś dla mnie. Kolor też myślałam, że będzie bardziej nude, a wyszedł taki troszeczkę różowy. No tak średnio, jeśli chodzi o tą pomadkę. Także przejdźmy sobie do pomadki od Kobo. W niej pokładam troszkę większe nadzieje. Mam nadzieję, że ten kolor Taupe Nude to będzie hit i że będę go często używać. No jest przepiękny. To jest taki właśnie nudziakowy brąz. Pomadka z Kobo na swatchu wygląda tak, więc jak widzicie, jest to w pełni napigmentowana kremowa pomadka. Ładne wykończenie, delikatnie się błyszczy, ale to nie jest taki, wiecie, błysk balsamowy, błysk mokry, jak daje ta pomadka od Wibo, no która, zobaczcie, no praktycznie nie ma koloru. Także ta pomadka zapowiada się dużo lepiej. No i sprawdźmy, jak ona będzie wyglądała na ustach. Ten kolor jest dosyć jasny. Myślałam, że będzie troszkę ciemniejszy, więc przydałaby się konturówka. No ale zobaczymy, jak ona będzie wyglądała solo. Tak wygląda kolorek Taupe Nude u mnie na ustach i ona jest minimalnie dla mnie za jasna, ale myślę, że jak nałożę ją z troszeczkę ciemniejszą konturówką, to będzie wyglądało przepięknie. Pomadka jest bardzo komfortowa, kremowa, super napigmentowana, więc jeżeli się zastanawialiście, to moim zdaniem warto. W tym momencie te pomadki, jak wspominałam, są po 14,99 i nie ma tutaj numerku, jest po prostu nazwa Taupe Nude, jeśli chodzi o ten konkretny kolor. I jak wspominałam, macie 5 lub 6 kolorów, więc jeżeli lubicie nudziaki na ustach, to myślę, że znajdziecie coś dla siebie. Przechodząc już do naszej gwiazdy, do palety Kobo we współpracy z Danielem Sobieśniewskim, no to ja jestem oczarowana, jestem zakochana, bardzo mi się ta paleta podoba. Myślę, że za 40 zł to w ogóle nie ma co się zastanawiać. Łapcie tą paletę, jak będzie, to ją bierzcie, bo naprawdę jest warta tego, żeby ją mieć. Jest to paletka, powiedziałabym, dzienno-wieczorowa, jest to fajne połączenie kolorów, mamy mnóstwo super napigmentowanych matów. Mamy tutaj odcienie ślubne z delikatną nutą różaną, mamy tutaj odcień oliwkowy, mamy super czerń, mamy beże. Są przepiękne błyski, które naprawdę robią efekt wow.
Niby wyglądają na zwykłe perły, ale te dwa kolory to są takie unicorny, które wiecie, no mają troszeczkę trójwymiarowe odcienie. Dodatkowo ten pierwszy biały cień mieni się na róż. Mamy przepiękne złoto, no tutaj jest naprawdę paleta barw. Niby to jest taka zwykła dzienna paleta, nuda, nic specjalnego, ale powiem Wam, że ta paletka naprawdę ma potencjał. Może to być jedna z lepszych palet drogeryjnych, no maty są naprawdę rewelacyjne, ale błyski no też są super, tutaj nie ma się do czego przyczepić. Dodatkowo mamy duże lusterko, jak wspominałam, czerń i beż, więc paleta jest samowystarczalna. 90 zł to jest trochę dużo i nie wiem, czy bym się na nią zdecydowała, ale z drugiej strony jakbym obejrzała taką recenzję i zobaczyłabym, jakie te cienie są fajne, to może bym się skusiła, bo naprawdę jest to paleta super jakości. Więc jeżeli chcecie ją kupić, to kupcie ją teraz na promce za 4 dychy. Moim zdaniem nie będziecie zawiedzeni. Jest to rewelacja. No ja jestem bardzo zadowolona i na pewno w najbliższym czasie będę jeszcze robić makijaże tą paletą na kanale. Jeżeli ten filmik Wam się spodobał, zostawcie mi kciuka do góry, będzie mi bardzo, bardzo miło. Dajcie znać, który makijaż podoba Wam się bardziej, czy ten różany, czy ten taki troszeczkę kaki, oliwka połączona ze złotem. Jestem bardzo ciekawa. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, czy testowaliście jakieś kosmetyki z kolekcji Kobo we współpracy z Danielem Sobieśniewskim, czy skusiliście się na paletę, czy macie może cienie w kremie, może pomadki. Dajcie znać, jak Wam się sprawdzają, no i co sądzicie o tej palecie, bo moim zdaniem nie dość, że jest przepiękna, to jest rewelacyjna jakościowo. Jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujecie, to oczywiście zachęcam, żeby być ze mną na bieżąco. No i do zobaczenia już niedługo w kolejnym filmie. Pa, pa!